Skupimy się teraz na naszych łopatkach. Kręgosłup wyosiowany z neutralnymi krzywiznami. Z wydechem pozwalam całemu kręgosłupowi i klatce piersiowej zapaść się w stronę podłogi. Utrzymuję proste łokcie i aktywne ręce. Jednak moje łopatki kliknęły jedna o drugą ponad kręgosłupem. Zbliżyły się do siebie. Z wydechem używam siły rąk, odpycham podłogę stanowczo i taki niezmiennie wyosiowany kręgosłup podnosi się do góry. Łopatki z powrotem zjeżdżają na boki pleców, są szeroko rozstawione. I tak będziemy się bawić. Wdech, kręgosłup opada do podłogi, z wydechem odpychamy się my od podłoża i kręgosłup z powrotem wraca pomiędzy dwie szeroko rozstawione łopatki. Jedziemy sobie. Wdech i wydech, wdech i wydech. Łokcie cały czas proste, kręgosłup pod kontrolą. W czasie opadania w dół nie rozluźniajcie zbytnio brzucha i dolnych żeber. Za to miejcie rozluźnione pachwiny, po to, by ten y, skłon niejaki, opadanie kręgosłupa odbywało się dzięki elastyczności waszych stawów biodrowych. Z wdechem klatka piersiowa, kręgosłup opada do podłogi, z wydechem staramy się odepchnąć mocno od podłoża. Cały czas czubek głowy na przedłużeniu kręgosłupa, broda lekko zanurzona w szyi i dążąca troszeczkę do obojczyka. Możemy sobie powtórzyć ten ruch kilkanaście razy, na przykład dwanaście.